Witam was bardzo serdecznie, moje byczki malinowe, w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa, a dzisiaj to, co tygryski lubią najbardziej, czyli popierdolone bitwy. Wykorzystamy do tego oczywiście jedyny w okazji na wszystkich praktycznie, no unikatowy tryb można powiedzieć tutaj na Casehugu, czyli tryb Borrow. Posłuży nam dzisiaj do tych chorych bitew, ale zanim to wszystko, no to jeśli wy chcecie tryb Borrow sobie przetestować i wpłacacie z moim kodem, cały czas na ten moment cztery piękne kostki są tutaj do zgarnięcia dla wspierających mnie. Również w tym odcinku do zgarnięcia macie takiego skina, że wziąć udział na niego należy zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, skomentować ten odcinek, a jeśli mnie lubicie, a chcecie wesprzeć, to w tym miejscu możecie wpisać mój kod adiksoon przez dwa gdzie dostajecie darmowe 4 zł oraz 20% więcej do depozytu przy wpłacie. Pamiętajcie również, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A dzisiaj również, jeśli chodzi o tryb borrow, no to posłużą nam raczej tutaj takie świeże skrzyneczki, nowe. Więc tak, odpalamy oczywiście Jokera, dajmy sobie coś takiego. Nitras tutaj na Jokerze jeszcze nie był testowany. W ogóle dużo tu skrzynek jeszcze nie testowałem. Flip tutaj ta, o Żurys, to już w ogóle jakaś nowa skrzynia. Dobra, dajmy takich 5. Isamu, spróbujmy Isamu tutaj dać też piąteczkę. Ostatnio tych wszystkich youtuberów odświeżyli, więc to jest dosyć ciekawe. Babuszka, babuszka nie wiem, czy była testowana, zobaczmy. Bug, atak. Dobra. Niech będzie taka pierwsza bitwa, 18 skrzyneczek, oczywiście tryb borrow na 10%. I za bitwę za 60 koła zapłacimy 6000 zł. O to właśnie chodzi. I uwaga, połowa naszego balansu, więc to też nie jest tania bitwa, jeśli chodzi o nawet tryb borrow. Tylko tu, jeśli wy nie wiecie, o co chodzi, tu po prostu dostajemy 10% wygranej. 10% płacimy, tam nie, 90% dajemy za tą bitwę, a 10% wygranej dostajemy. O! Korona! Pierwsza korona. No i chyba no nie jest naj... Kurwa, co? Ta MK... O, jest kolejna! Ej, dobra, dobra, dobrze się to zaczyna. Dawaj jakiegoś Ruby. Jest Ruby, ile? Kurde, tyle samo ile ta MK. Dobra, to ja widzę, że tu korona, każda jest konkretna. O, teraz mój przeciwnik dostał. Dobrze, dobrze. On też musi jakieś koronki tutaj podrobić, żebyśmy Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No i wydarzyła się awaria. Trzy korony. Trzy korony na 5 skrzynek. Ty, to jest korona? A nie. Wiem, że to korona i coś się zbugowało.
Isamu, co ty tu masz na Hola, ty masz Hola, okej. Czy wyleci tam tutaj Holik ze skrzyneczki Isamu? Proszę. Jakaś korona, przynajmniej jedna, bo musimy się odkuwać. No nie ma tu jakiejś ogromnej przewagi, patrząc na to, jakie tu skrzynie są. Tutaj ma no, bardzo małą przewagę. Tu wystarczy jeden konkretny jakiś skinek i wyjdziemy sobie tutaj pięknie na prowadzenie, ale widzę, że tutaj dzieją się złe rzeczy. Bo nie możemy nic ustrzelić ciekawego. Ale teraz skrzynia za 4 koła. Tutaj co jest najdroższego? No, Fate za 24 koła, Karambit. No jeden fejdzior, proszę, jeden fejdzior, wychodzimy na prowadzenie i zgarniamy tą bitwę. Widzę, że coś mi się nie chcą tu skinki załadować. Niektóre, muszę sobie odświeżyć stronę. Wow! Oj, gówno. No niestety. No niestety, pierwsza bitwa nie dla nas. Ja sobie odświeżę. Aj, szkoda. Dosyć ciekawa, dosyć ciekawa, nie powiem, że nie. Ja widzę, że mi tutaj w ogóle internet szwankuje, nie tylko strona, ale widzę, że cały internet. Ale czekajcie, zobaczymy, czy uda mi się tu stworzyć bitwę, jak nie. Chyba nie. Uno momento. Dobra, przełączył mi się po prostu internet na taki najzwyklejszy zamiast 5G. I dlatego miałem tutaj teraz takie problemy, ale ej, wiecie co? Bez Jokera. Bez Jokera jakie skrzynie? Redstone 5, Nitro 5. A Royala też możemy piąteczkę zadupić. I to będzie nasz all-in. To będzie nasz all-in. Ale pozwólmy sobie tutaj na to, żeby odkuć za tamtą bitwę. Dobra. 24 skrzynki. On fire. Borrow on fire. Zespołowa nie. Zwykła. No i zobaczmy, może tutaj coś ciekawego. Tutaj są korony. Kurczę, trochę dziwne jest to, że nie w każdej skrzynce są korony, nie? I to mnie zawsze myli, ale tu z tej, a tej akurat są. Tej są i nawet widzimy. Nawet to widzimy, proszę, dawaj od razu coś z grubej rury. Ja pierdolę. Coś z grubej rury i to jest naprawdę gruba rura. To jest naprawdę gruba rura. Lecymy, lecymy, to już jest naprawdę dobry początek, myślę. O, kostkę za 7 koła dostał. Dobrze, ale no nie no, ta pierwsza skrzynia. No klasunia, klasunia się zaprezentowała. Teraz Nitro. No tutaj Nitro nam pokaże, jak on tu wygląda. Wcześniej pamiętam mniej więcej, jakie tam skiny z tego Nitro leciały. Ale oni chyba ją zmienili. I po skinach też widzę, że troszeczkę gorzej niż wcześniej. O! To teraz, do teraz. I ostatnia skrzynia. No kosę dostał. Patty troszeczkę lepiej tutaj na skrzynce Nitro. Teraz Royal. I od razu korona. I od razu korona na przywitanie.
Pięknie. 11? Co jest, kurwa, jak to Welcome to the Jungle? Ej, ona tak poszła w cenie bardzo wysoko? Ej, ona chyba nie była jeszcze rok temu aż taka droga. A M4, ja pierdzielę, strasznie droga, strasznie ona jest droga. To jest popierdzielone. No jestem ciekawy, czy ona tak w cenie poszła? No nie, no na pewno w cenie poszła, bo ja nie pamiętam, żeby ona była aż tak mega droga, no. Dobra, mamy to, to bitwa jest na 100% już nasza wygrana. Teraz tutaj można powiedzieć takie bardziej skrzynki do podbicia. Jeszcze jakby fajnie dobrze by było, jakby coś tu lepszego wyleciało oczywiście, ale raczej nie ma szans, żeby Bati tutaj do nas już dogonił, nie? Tutaj już tylko i wyłącznie na plus możemy liczyć skiny. I Bati, mam nadzieję, że jeszcze się przyłoży tutaj do naszej wygranej. Że jednak nie będzie to zakończenie. 1-1 znowu będzie w bitwach dzisiaj. Kurczę, no dajcie mi dwie bitwy pod rząd wygrać, bo przez to, że nie mogę dwóch bitew pod rząd wygrać, to jest ciężko właśnie z tymi profitami. Jak teraz ustrzelimy by dwie bitwy pod rząd, to będzie profit na tym odcinku, także jeszcze trzecia bitwa musi tu wlecieć, żeby wyjaśnić sytuację. No i jest dobrze, wracamy, wracamy do gry. Piękna bitwa na trybie borrow. Dobra. Oj, czkawka aż mnie wzięła. O Jezu, co jest? Czkamie. Dodaj skrzynki, dobra, no dodam skrzynki, tylko mi pozwólcie. A, tutaj. Co ja robię? Co ja robię tu? Dobra, co ja robię tu? I teraz ja robię bitwę za all-in, wygrywamy dwie bitwy pod rząd. I możemy się tutaj cieszyć wygraną dzisiejszego odcinka. Glovesy? Nie, glovesy nie. O, to jest jakaś skrzynka, jej jeszcze nie otwieram. O, pompa team też. Dobra. I co by tu jeszcze dołożyć? Coś droższego tutaj dołożę z górnej półki. Glovesy. Dobra, niech będą te glovesy. Spróbujmy. I coś za czwórkę. Chinatown. Mamy równą bitwę. Borrow tryb. Widzowie, tu już nie są przelewki. Bitwa jest za 120 koła, przez to, że tryb borrow 12 koła. Dwie bitwy pod rząd potrzebujemy. Pokażcie. Pokażcie, co potraficie tutaj. Tu jest najdroższe Crimson Kimono. Są tu korony? Nie, chyba koron nie ma z tego, co widzę, a może? Nie, nie, są korony tutaj na tej skrzynce. No to potrzebujemy koronę, żeby tutaj zdominować, bo niestety łoi nas na tym Jokerze już na samym początku. Koronek nie ma, skiny no tragiczne tutaj nam lecą, jak na skrzynkę za 5 koła. Ja pierdzielę.
No mam nadzieję, że to po prostu taki... O! Dobra. To gdyby nie ta M9 mojego przeciwnika, to jeszcze by tutaj mogło to zrobić różnicę, ale też dobrą M9 dostał. I teraz kolejną za ósemkę. Oj, oddala nam się, co mi się nie podoba, bo coraz bardziej się oddala. Elektronik, same M9. Kurczę, ja pierdzielę, 5 M9 trafił z tej skrzynki, no tragedia straszna. Tutaj AWP Prince. No patrzcie to, nie ma szans, nie ma szans, bo jak ja muszę coś trafić dobrego, to on również musi to trafić. No nie ma szans tutaj w ogóle go dogonić. Cała bitwa, no. Dobra, to jest na pewno wygrany, no skin za skinem mu leci, no co ja mogę powiedzieć, no skin dosłownie za skinem leci mu praktycznie lepszy. Nie mam w ogóle możliwości tu nadrobienia, bo jak ja coś trafiam dobrego, to on też coś wtedy trafia. A jak ja nie trafiam, to on po prostu jeszcze większe prowadzenie sobie robi. No ma tutaj zdecydowanie duże prowadzenie. Jest korona pierwsza. I to chyba najtańszy, nie? Nie, najdroższy! Najdroższy. I jest druga, ty! Nie, jakbyśmy to skambekowali, jakbyśmy to skambekowali! Jest kolejna najdroższa. Ej, dobra, czekaj, ile nam... Ej, może? Tu są skrzynie za siódemaka. Ty, jest szansa. To za ile? Dawaj, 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 dawaj! To za ile? Ostatnia. Kurwa. Nie, proszę, China. Ja pierdzielę, ale bitwa. Ale bitwa. Ale bitwa. No niestety, niestety. Widzowie, muszę się z wami pożegnać. Nie daliśmy rady dwóch bitew pod rząd wygrać. Kocham was, widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, nie zawsze się wygrywa. Nara.